Omówię rozwiązanie zadania pizza. Rozpoczynamy od załączenia biblioteki C S T D I O, dzięki której będziemy mogli wczytywać i wypisywać. Przechodzimy do funkcji głównej int main. Pamiętamy o klamerce rozpoczynającej. W tej funkcji deklarujemy sześć zmiennych typu long long. Są to następujące zmienne: L jeden, M jeden, L dwa, M dwa, L i M. Deklarujemy również zmienną n typu int. Następnie wczytujemy zmienną n. Dalej wczytujemy zmienną L jeden i M jeden. Przechodzimy do pętli for. Ustawiamy licznik i na dwa i wykonujemy naszą pętlę, dopóki i jest mniejsze równe n. Po każdym przejściu licznik zwiększamy o jeden. Pamiętamy o klamerce otwierającej i zamykającej naszą pętlę. W tej pętli wczytujemy dwie liczby całkowite, L dwa i M dwa. Wartość zmiennej m ustawiamy na N W W od M jeden, M dwa. Wartość zmiennej, wartości zmiennej L jeden przypisujemy L jeden razy m podzielone na M jeden. Wartości zmiennej M dwa przypisujemy L dwa razy m podzielone na M dwa. L jeden ustawiamy na L jeden plus L dwa. M jeden na M, a L na N W D od L jeden i M jeden. L jeden dzielimy na L, M dwa dzielimy na L. Zmiennej L przypisujemy wartość L jeden podzielone przez M jeden. Jeżeli L jeden modulo M jeden jest większe od zera, wówczas wartość zmiennej L zwiększamy o jeden. Wypisujemy liczbę całkowitą i przechodzimy do nowej linii. Wypisywaną liczbą jest zmienna L. Kończymy działanie funkcji głównej poleceniem return zero i pamiętamy o klamerce kończącej. Dziękuję.